Wyobraź sobie, że w Twojej firmie pojawiają się trzy przykładowe sytuacje. Pierwsza. Dwóch pracowników przy okazji realizacji jakiegoś projektu w przyszłości pokłóciło się i w tym momencie dalej są pokłóceni, co wpływa negatywnie na jakość zadań, które realizują. Zaprosiłeś ich, zachęciłeś ich do tego, żeby ze sobą porozmawiali, żeby rozwiązali tą sytuację i w odpowiedzi usłyszałeś od jednego, że ten drugi i tak mnie na pewno nie wysłucha, a od drugiego pracownika, że ten pierwszy i tak ma mnie w nosie, więc nie ma sensu w ogóle rozmawiać. Druga sytuacja. Dwa działy w organizacji, które są w procesie realizacji zadań i muszą ze sobą współpracować, z jakiegoś powodu jakiś czas temu przestały ze sobą współpracować. Pojawiły się różnego rodzaju działania przeciwko, pojawiły się blokady w przepływie informacji, opóźnienia, utrudnienia i tym podobne rzeczy. Poprosiłeś, żeby wyjaśnili ze sobą tą sytuację, poprosiłeś, żeby uzgodnili, w jaki sposób tą sytuację rozwiązać. I jeden dział powiedział, że tamci i tak nie będą nas słuchać, i tak nie uwzględnią naszej perspektywy. Drugi dział powiedział, że nie ma sensu, bo oni już próbowali i i tak nic z tego nie będzie. I trzecia przykładowa sytuacja. Pracownik odwołał się od wyników oceny rocznej. Poprosiłeś, żeby menadżer i pracownik spotkali się, żeby uzgodnić ostateczną perspektywę, ostateczny punkt widzenia. I od pracownika usłyszałeś, że menadżer i tak mnie nie wysłucha, bo i tak mnie nigdy nie słucha, a od menadżera, że tak naprawdę to w ogóle nie ma sensu, ponieważ pracownik i tak nie usłyszy jego argumentów. Trzy przykładowe sytuacje konfliktowe w organizacji, z którymi warto coś by było zrobić. I to coś, co można by było z nimi zrobić, to zaproszenie tak zwanej trzeciej strony do rozwiązania tego sporu. I tą trzecią stroną może być mediator organizacyjny. Taka osoba, która po pierwsze zachęci strony do tego, żeby usiadły przy wspólnym stole, żeby w ogóle zechciały ze sobą porozmawiać. Po drugie, pomoże im usłyszeć się wzajemnie, czyli pomoże im usłyszeć wzajemnie ich perspektywy, ich interesy w tej sytuacji, nie dopuszczając do tego, żeby się w trakcie mówienia atakowały na przykład, bo czasem to się zdarza. I trzecia rzecz, przeprowadzi te osoby, strony, zespoły przez procedurę, dzięki której po rozpoznaniu swoich potrzeb, usłyszeniu się wzajemnie, wypracują takie rozwiązanie, które dla obu stron będzie akceptowalne i realne do wdrożenia i utrzymania później w organizacji.
19 czerwca wraz z Joanną Telus właśnie roli mediatora w firmie będziemy się przyglądać podczas warsztatu online. Będzie on miał dwie części. W pierwszej skupimy się na roli mediatora, zasadach mediacji, procedurze mediacyjnej, ale także przyjrzymy się temu, jakie warunki warto spełnić, żeby procedurę mediacyjną wdrożyć jako system z jednej strony rozwiązywania konfliktów w organizacji, natomiast z drugiej strony jako pewną metodę kreowania dialogu organizacyjnego. Druga część naszego spotkania to będzie część symulacyjna, to znaczy przeprowadzimy symulację dwóch etapów procesu mediacyjnego. Zależy nam bardzo na tym, żeby uczestnicy doświadczyli, poczuli ten proces na sobie, tak żeby można było przedyskutować wnioski, przemyślenia związane i z pełnieniem roli mediatora, ale także tym, jak czują się strony w procesie mediacji. Żeby nasze spotkanie było jak najbardziej praktyczne, przed jego rozpoczęciem uczestnicy otrzymają od nas materiał merytoryczny do zapoznania się, po to, żebyśmy mogli już dyskutować o wiedzy i o jej praktycznym zastosowaniu, a nie poznawać tą wiedzę. Natomiast po spotkaniu otrzymają dodatkowy materiał merytoryczny, w tym na przykład standardy pracy mediatora organizacyjnego, a także autorskie karty mediacyjne VandO, które zawierają w sobie i podstawowe założenia procedury mediacyjnej, i całą procedurę opisaną krok po kroku, tak żeby przypominały o tym, w jaki sposób ta procedura powinna wyglądać. Wraz z Joanną Telus serdecznie zapraszamy. Szczegółowy opis programu znajdziecie na stronie vando.pl i w linku pod tym nagraniem. Mam nadzieję, do zobaczenia.